No, była taka pani od, od polskiego w pierwszej klasie liceum. To, jak ona opowiadała o, o języku polskim i tak dalej, to było coś takiego, że człowieku, ej, ona jakby kochała to. Ona jak czytała wiersz, to miałeś wrażenie, że on, on spływa na ciebie jak ciepła woda, że miałeś wrażenie, że ona te, o tych emocjach mówi naprawdę. I ona nam się pyta, jak myślicie, o czym mówił autor? I wtedy w ogóle, człowieku, co miał na myśli autor? Masz kurwa czternaście lat, masz sprawdzian i musisz powiedzieć, co miał na myśli jakiś człowieku najebany typ na kacu, który jest jakimś ożgolem pierdolonym, którego kopnęła lacha w dupę. Ej, nie wiem, co on czuł, bo ja nie rozumiem tych emocji. Spierdalaj ode mnie tej. Wiesz, o co mi chodzi? Masz kurwa czternaście lat. Jesteś głąbem. Każdy, kto ma czternaście lat, jest głąbem. Lachy są odrobinę mądrzejsze niż typy w tym wieku. Odrobinę. Wiesz, o co chodzi, kurwa? A od dzieciaków się wymaga chuj wie czego i wypierdalajcie, kurwa. Jest coś takiego, że przychodzę do tej instytucji, ktoś mi coś pier... bo ty musisz to i tamto. Ta? Pana to. Idę się wybrać i nie spuszczę wody. Chuj ci w dupę. I zaraz i nie wracam do tej sali, kurwa.